Agata Duda przerwała milczenie. Zabrała głos pierwszy raz po wyborach. To wszystko, co ma do powiedzenia. Agata Duda udostępniła nowy post w mediach społecznościowych. Po niedzielnych wyborach sytuacja w Polsce uległa diametralnym zmianom. Wyniki głosowania wzbudziły wiele emocji w politykach i gwiazdach show biznesu. Po oficjalnym oświadczeniu Andrzeja Dudy teraz głos zabrała jego żona. Andrzej Duda skomentował wybory parlamentarne. Co na to Agata Duda? W wyborach parlamentarnych zdecydowaną większość mandatów w Sejmie otrzymała opozycja na czele z Koalicją Obywatelską. Po ośmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości jest możliwość prowadzenia wielu zmian. Po rekordowej frekwencji obywateli w lokalach wyborczych Andrzej Duda wydał oświadczenie. Solidarność Polaków zrobiła na nim ogromne wrażenie. Dziękuję rodakom, którzy oddali głos. To był ważny moment. Pokazaliśmy, że odpowiedzialnie bierzemy sprawy w swoje ręce. Mieliśmy wczoraj święto demokracji. Apelowałem o tę frekwencję i bardzo za nią dziękuję, przyznał w poniedziałek. Agata Duda odezwała się pierwszy raz po wyborach. Pierwsza dama rzadko publicznie zabiera głos w sprawach politycznych, niemniej jednak często towarzyszy mężowi w publicznych wystąpieniach w kraju i za granicą. W mediach społecznościowych chętnie dzieli się kolejnymi sukcesami oraz zainicjowanymi projektami. Po wyborczej gorączce postanowiła powiadomić o specjalnym wydarzeniu. Do Pałacu Prezydenckiego zaprosiła wyjątkowych gości. Internauci liczyli na inną wiadomość po tak ważnym głosowaniu. Agata Duda powitała w Pałacu Prezydenckim gości. W najnowszym poście Agata Duda ani słowem nie wspomniała o wynikach wyborów parlamentarnych, ale za to opisała spotkanie z uczniami podkarpackich szkół. Młodzież odwiedziła Pałac Prezydencki w związku z akcją Po owocach ich poznacie. To jeden z projektów towarzyszących obchodom beatyfikacji rodziny Ulmów. Z inicjatywy marszałka województwa podkarpackiego w całym kraju sadzone są jabłonie, będące symbolem pamięci o błogosławionej rodzinie z Markowej i o wszystkich Polakach ratujących Żydów podczas drugiej wojny światowej, tłumaczyła Agata Duda.
Choć post spotkał się ze sporą ilością polubień, z pewnością nie takiej postawy oczekiwali Polacy.